Hello, sir, I got for you.
Za piętnaście minut. Drodzy pasażerowie, proszę pamiętać, aby nie pozostawiać bagaży bez opieki. Życzymy e, owocnych podróży.
Skąd tacy kastraci pracują w metrze? Co jest?
Nie, nie mają głosów, nie robią sobie coś.
Jeśli nie spadają stosunkowo szybko, to raczej nie powinno być żadnego problemu. Już tutaj zerkam na wszelki.
A szef robi?
Sprzątanie!
A, sprzątanie, jasne.
Się sanepid będzie.
O,
A nie wiem. Może nie pani kto tam bliżej
Zawieź mnie na szpital. I Blusza też.
Nie też.
Było super, było panią zobaczyć w ogóle. Dziękuję bardzo.
O, sorry.
Spoko, luz. Kto to papież?
He. O k***a, ten co robi? Co to było?
W nawiasie na moim.
Nigdy tak nie robiłem.
Koniec nawiasu.
Nigdy, to nie są moje fantazje, to są fakty, stary, których ty potrzebujesz.
No to są fantazje.
Ja widzę, ja widzę po tobie, nie, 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 ja widzę po tobie po prostu coś strzeliło.
Ja pier... Wysiadać, wysiadać wszyscy.
No, przecież...
No i po co odjeżdżasz? Wysiadaj.
Tak, chciałem odjechać, widzowie, nie zdążyłem nawet... Nie zdążyłem nawet pomyśleć o tym, że ktoś do mnie celuje z broni. Nawet nie zdążyłem o tym pomyśleć, guys, już dostałem tubę, no.
Siema, jak trzymasz?
Siema, siema, Patar. Dobrze, dobrze, a ty jak się masz?
E, dobrze, dobrze, dobrze.
Słuchaj, będziemy musieli troszeczkę popierdzieć.
E, pierdzisz, ku...
<laughs> Yes, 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 słuchaj.
E.
Uh, listen to me, Patar. There is a... I saw my lookalike in the city, you know?
Ah.
Yes, but my boys are out of the city. Could you help me, me with beating uh, their
Ah. Where is he?
Uh, I saw him at the hospital like five minutes ago.
At the hospital?
Yes.
Mm. You find him, you call me.
Okay, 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 dobrze.
I will put him in the back of my... Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze. Zadzwonię.
Yeah.
I will call you, zadzwonię.
Na pewno będzie landrynowa. O kur... O, wpadł do wody. Wpadł do wody. Mam nadzieję, że tam nie było mi. Idą na dno. Ma ktoś strój do nurkowania?
Okej, okej. Mm, pracowała w knajpie. A, w, a z kim byłeś w knajpie? Z dziewczyną? Czy sam byłeś? To jest istotne. Nie, z rodzicami i dziadkami. Okej.
Okej, no to stary. <laughs> Z żoną. <laughs> Z żoną i dziećmi. <laughs> No to stary, masz otwartą drogę. Masz otwartą drogę. Absolutnie otwarta droga. Ku... Mać! Nie! Napisz po prostu do niej, że chcesz się z nią spotkać i daj mi spokój, i daj mi się skupić na grze!
No było po rusku napisane. Janek, do cholery, jeszcze się spotkamy i cię pokonam.
A okopałem chłopa, naplułem na niego, powiedziałem, że mu naszczam do ryja, zakułem go na środku ulicy, zakułem mu nogi, odholowałem mu motocykl i powiedziałem, że go pi... A na samym końcu taser w łeb i pojechałem dalej.
A. No i pasuje. Dobra. Tyle.
Fajnie.
Fajnie, miłego.
dwa sześć na cztery.
Jaka to jest p... Dobra, koniec pościgu jest na autostradzie Del Perro, jedzie aktualnie na wschód. Uderzył czołowo w drzewo, zawrócił się i przez to uciekł. No, świetnie.
U-turn, możliwe, że będzie próba wyjazdu.
To tamto. A co jak ja siedziałem z puszkami i trenowałem? Pomyślałeś o tym? Siedzieć przy puszkach i trenować. No właśnie. Dobra, nie kłóćmy się, nie kłóćmy się. W takiej chwili nie ma co się kłócić.
Wujek, wujek, ja mam pytanie.
O! Hello Farmskins.
No. Jaki?
Ktoś... Teraz translator by się przydał.
No jaki, no?
Zasłabłem.
Ja muszę...
No, także no.
<laughs> Yeah, what up, big dog? A tam czeka na mnie różowiutka. Hey, sweet lady.
Hi.
Why you were chasing me? Why do you pull the gun?
Uh, well, you were being chased for a stolen vehicle, and a gun was pulled because it was a high-risk stop. You were already evading.
Stolen vehicle!
What was that?
Stolen vehicle!
Yeah, your vehicle that was stolen.
Oh! Salim didn't want to!
Okay, all right. And I'll be honest, Maisie, do you think this guy's this guy does not is not talking like he doesn't sound like Salim? He's not talking like him. And I, I've arrested Salim several times, so I know.
No, you look. I mean, which Salim? Where do you work, Salim?
Where do I work? I'm a citizen of the world. I work in um, plenty of places. My name is Salim. I got many brothers here.
Masz problem do tego, że interesują mnie.
Bo to ja byłam tutaj, ale to na spokojnie.
Tutaj umierają ludzie, a ty siedzisz i mówisz.
Nie powiedziałem tak. <laughs> Raczej.
Ale powiedziałeś.
Mm, Głodnemu chleb na myśli, stary, no a głodny głodnemu...
Tutaj człowiek umiera, a ty mówisz o tym, co jak oni sobie pomyślą, że ty jego chcesz schrupać. On przed chwilą prawie umarł,
A you dumb? Stary, ja mam byłego męża, ty jesteś...
Nie, nie, naprawdę nie, to się nie dzieje. To się nie dzieje. Czy jest gdzieś tutaj Salim? To człowiek, który rujnuje moją reputację w tym p... mieście. Nie wiem, gdzie jesteś, Salim, ale w końcu cię dopadnę. W końcu cię złapię. I zabiję. Albo, albo nie. Będę ci kazał zapuścić włosy i tylko ja będę łysym Charlim. Nikt inny. A jak ludzie zobaczą cię na mieście łysego, to ci te włosy będą przyklejać. Z do... wyrywać. Bym musiał pewnie skończyć streama, nie?
Oh,
Oh, oh, oh, oh. Sorry, my, my, my cuffs, my cuffs uh, uh, was broken.
Sir. Um,
Yeah.
Yeah, you should definitely probably, you should probably still be in there.
Zapomniałem, że przykuty jestem.